Po co mi wędka i hulajnoga? To oczywiste. Jadę przeszukać dno jeziora, by znaleźć skarb. A przy okazji opowiem Wam o pierwszych 130 km przejechanych na kukirin G3 Pro. To jezioro znajduje się w samym środku lasu, jest totalnie ukryte, prowadzi do niego droga, po której kompletnie nikt nie jeździ. Pomyślałem sobie, że gdybym miał ukryć gdzieś skarb, to właśnie ukryłbym go tam. Dlatego zabieram GoPro i zobaczymy, co kryje się na dnie. Hulajnoga naładowana na 100%, więc zaczynamy przygodę. A przy okazji chcę sprawdzić, czy GoPro serio jest takie wodoodporne, bo o zegarku kolegi też tak mówili i nie był. Wiecie, że kiedyś serio ludzie chowali skarby w takich leśnych stawach? Nie rzucały się w oczy i nie były zbyt głębokie, więc idealne miejsce. Jednak na takie wycieczki zazwyczaj biorę G4, dlatego że po prostu przyjemnie mi się nią jeździ. Ale na tej przygodzie nie byłem pewien, czy w lesie nie znajdę dużo błota i dlatego potrzebny mi był napęd na dwa koła. Ale nie, jak na razie droga wygląda fajnie. A jeszcze Wam coś powiem. Właśnie odpaliłem stronkę, na którą wrzucam linki do mega fajnych rzeczy, które znalazłem w sieci. Na Allegro, na AliExpress, na wielu innych serwisach. Ostatnio dodałem LEDy i kaski. A i znalazłem taki mega plecak z mrugającymi oczami. Masakra! Ale żona zabrania mi go kupić, bo mówi, że już mam 40 lat i wstyd. Ach! No nie, wjechałem na jakiś kamień. Oby mnie przebił dętki. Wiedzieliście w ogóle, że w hulajnodze trzeba pompować koła mniej więcej co miesiąc, a przynajmniej sprawdzać, czy ciśnienie jest ok? Podobno jeżeli tego nie robisz, to znacznie bardziej narażasz się na przebicie. I dlatego właśnie też poluję na dobry kompresor, bo od tej ręcznej to mi ręka pada. Macie doświadczenie z tymi małymi? Znalazłem na Ali ostatnio takie dwa i dużo mają pozytywnych opinii, ale nie znam się. No dobra, jak oceniam G3 Pro po 130 km? Serio, to jest super sprzęt. Nie trzeszczy, nie piszczy. Powiem Wam, że zaczynam jeździć na niej najczęściej. Dołożyłbym jeszcze jeden amortyzator i byłaby to najlepsza hulajnoga. Sprawdzimy tą GoPro, jak sobie da radę w tym jeziorze. Mamy wędkę, mamy GoPro, to będzie fajna zabawa. Czuję, że raczej skarbu tam nie znajdę. Okej, tak to działa. Cykam się trochę, bo to kamera za kurde ponad 2000. Ale jako odpowiedzialny człowiek zawiążę dwa razy. Cykam się na maksa. To w ogóle ma pewność, że ona jest wodoszczelna. Może tak piszą. Ej, nie ma tu jakiejś blokady w tym kołowrotku? Zobaczcie, jakie eleganckie miejsce do filmowania i łowienia. Niestety mikrofon przestał działać pod wodą. Widzę, że działa. Może i my się załapiemy w kadrze. I nic tam kompletnie nie da się zobaczyć, ale będziemy patrolować kolejne jeziora. W każdym razie GoPro działa, więc jest chyba naprawdę wodoodporna. Jeżeli chcecie, żebym zwiedził kolejne jezioro i przejrzał jego dno, to zostawcie łapkę w górę, a w wyprawę wybrałem się Kukirinem G3 Pro. Jeżeli będziesz potrzebował kodu, żeby kupić go taniej, znajdziesz go na evcustom.pl.